Ja zawsze robię to tak. Podchodzę do smoka w górniczej dolinie i aktywuję oko Innosa. Witaj, plugawa bestio. Mówię. Wtedy rozdziawia paszczę i bada mnie spojrzeniem, jakby zastanawiał się, czy dobrze usłyszał, że z nim rozmawiam. A ja, oparty o najbliższą skałę, mówię, że...
Nie interesuje mnie, coś ty za jeden.
Odpowiada smok jeszcze przed kolejnym moim słowem. Nonszalancko się uśmiecham, wyciągając oko spod koszuli i mówię. Widzisz ten amulet? Przenoszę wzrok na kręcących się w okolicy jaszczuroludzi. Przez 7 sekund odpowiednio marszczę brwi, żeby wyglądać jak groźny łowca smoków, po czym spoglądam mu głęboko w oczy. Zdążył wszystko pojąć. Z nutką podniecenia i szczyptą żądzy pyta zaskoczony.
Masz ze sobą oko Innosa?
A ja wtedy odpowiadam, nie głupta się. I robię krok w kierunku dróżki prowadzącej na zewnątrz leża. To zwykły amulet siły. Po czym spokojnie wychodzę z terenów smoka. Schodzę wolno z góry, nie oglądając się za siebie. Chowam ręce w kieszenie w chuj drogiego pancerza łowcy smoków i odchodzę pogwizdując. Smok zagląda zza skał, aby jeszcze raz na mnie spojrzeć. Wiem to. Tajemnicza sylwetka oddalającego się łowcy przeszywa jego cielsko spazmem rozjebania i pewnie myśli, co tu się właśnie stało. Któregoś dnia zauważa rysy na skale, o którą się opierałem i odnajduje na niej współrzędne znajomego zoofila. Oczywiście napisane w języku ludzi. Odszyfrowuje jej i leci do Jarkendaru, gdzie zostaje zgwałcony i zaszlachtowany. Znajomy zoofil przywozi mi jego jaja, z których korzystam, by stworzyć Embarla Firgasto. Wyciągam z ekwipunku następny amulet i ruszam do górniczej doliny rozpocząć kolejne polowanie. Tak, to ja. Bezimienny. Jeden z ocalałych członków załogi myrtańskiego galeonu Esmeralda.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.